Malwina Komarnicka, witam Państwa w czwartek dwudziestego dziewiątego stycznia i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie nowe przepisy dla kierowców, a także kto otrzyma tytuł Legnickiej Książki Roku. Przepisy dotyczące przewożenia dzieci w fotelikach ulegną zmianie. Obowiązek przewożenia dzieci w fotelikach będzie zależał od ich wzrostu. Wiek nie będzie ostatecznym warunkiem. Nowe przepisy są odpowiedzią na regulacje unijne.
Nowe przepisy pozwolą na przewożenie dziecka powyżej stu pięćdziesięciu centymetrów wzrostu na tylnym siedzeniu bez fotelika. Wiek dwunastu lat nie będzie już wytyczną do stosowania dodatkowych siedzisk. Pomysł, zdaniem specjalistów od bezpiecznego przewożenia dzieci, jest jak najbardziej trafiony.
Wzrost tak, wzrost jak najbardziej. Uważam, że to ma to sens, dlatego że zapisy ustawy robione dawniej jakby w tej chwili tracą swoją moc, bo dzieci są większe, zdecydowanie większe. I tutaj też jestem za tym, żeby to był, żeby tutaj znaczący był wzrost, nawet nie, nie tyle wiek i nie waga. Chociaż akurat o wadze nie ma w przepisach nic, ale w homologowaniu fotelików jest. Jest na przykład waga do trzydziestu sześciu kilo i ona straszy też rodziców, że, że dzieci cięższe to już na takich fotelikach jeździć nie mogą.
Trzeba pamiętać, że wciąż będzie obowiązywał zakaz przewożenia dzieci w foteliku na przednim siedzeniu, tyłem do kierunku jazdy w pojazdach wyposażonych w poduszkę powietrzną, chyba że jest ona nieaktywna. To nie koniec zakazów.
Zmiany te zostały już przyjęte przez rząd, natomiast nie trafiły jeszcze pod następne, pod następną legislację. Zmiany te mają wyglądać następująco. Będzie całkowity zakaz przewożenia dzieci do trzech lat w samochodach, które nie są w ogóle wyposażone w pasy bezpieczeństwa. Takich pojazdów jednak jeździ jeszcze troszeczkę po naszych drogach.
Na przykład?
Są to różnego rodzaju busy, które przewożą ludzi na trasach pomiędzy miastami. Jest też tam jeden przepis mówiący o tym, że dziecko, które skończyło trzy lata, będzie mogło być przewożone bez fotelika na tylnym siedzeniu pojazdu zapięte pasami, jeżeli na tym siedzeniu będą znajdowały się już dwa foteliki, w których będą dzieci.
Ten przepis ma ułatwić życie rodzicom przewożącym troje dzieci w samochodzie. Pomysł ten nie do końca podoba się kierowcom. Dość krytycznie wypowiadają się o nim również specjaliści od bezpiecznego przewożenia dzieci w autach.
Wybierając takie dziecko, w jakimś sensie je skazujemy. To jest jak wyrok. Dlatego, że bez fotelika dziecko jest bez szans, absolutnie bez szans. I to jest stwierdzone wszelkimi różnymi testami i to, to nie jest dzisiaj żadna tajemnica.
Że to dziecko byłoby najbardziej zagrożone.
Podczas zapinania dziecka w foteliku trzeba pamiętać o odpowiednim kącie ustawienia siedziska, który możemy sami zmierzyć za pomocą zwykłej kartki z zeszytu. Bardzo istotne jest również dopasowanie pasów do ciała małego pasażera. Rodzice powinni pamiętać, że między pasami a dzieckiem nie powinno być luzu. Przypomnijmy, że za przewożenie dzieci niezgodnie z obowiązującymi przepisami grozi mandat w wysokości stu pięćdziesięciu złotych i sześciu punktów karnych.
Miedź Legnica pokonała w środowym sparingu Ślęzę Wrocław dwa do zera. Przygotowania do rundy rewanżowej pierwszej ligi wchodzą w decydującą fazę. Legnicka drużyna przedłużyła umowy z kluczowymi zawodnikami, natomiast sztabu nie przekonali do siebie dwaj testowani napastnicy.
Miedź odnowiła ostatnio kontrakty z kluczowymi dla zespołu zawodnikami Wojciechem Łobodzińskim, Kevinem LaFrance oraz Janikiem Kakoko. Wychowanek Bayernu Monachium grający w Legnicy z numerem dziesiątym czuje się w Miedzi coraz pewniej. Przygotowania do sezonu są dla Kakoko ciężkie, lecz wie, że dzięki pracy każdego dnia on oraz cały zespół będą dobrze przygotowani do kolejnej rundy.
Und ja, die äh, letzten Monate waren am Anfang sehr schwierig, aber wir haben es geschafft, uns noch äh, zusammen aufzuraffen, haben zwei Spiele gewonnen und die, Verträ- die Gespräche waren sehr gut.
Tak, na pewno, jak mówiłem wcześniej, czuję się tutaj bardzo dobrze. Ostatnie miesiące były ciężkie, lecz wspólnymi siłami damy radę i wierzę w nasze kolejne zwycięstwa, a celem jest oczywiście awans do Ekstraklasy.
Und äh, deswegen möchte ich den Weg eben weitergehen und das Ziel ist ganz klar, Ekstraklasa.
Zawodnik coraz lepiej radzi sobie także z językiem polskim.
Bardzo dobrze. Teraz. <laughs> Nee, es ist gut, ist gut. Ich lerne äh, jeden Tag immer mehr.
Uczę się każdego dnia coraz więcej i mam nadzieję, że za pół roku będę już mówił biegle.
Und ich hoffe, dass äh, ich spätestens sechs Monaten dieses Interview auf Polnisch äh, halten kann.
Także LaFrance, który w ubiegłej rundzie był ostoją legnickiej defensywy, związał się z Miedzianką do dwa tysiące szesnastego roku.
Nie podpisałem tutaj, żeby siedzieć na ławce, także będzie ciężko pracował, żeby, żeby, żeby grał dalej w pierwszym, w pierwszym zespole i w składzie też.
Trener Janusz Kudyba jest zadowolony z postawy drużyny w ostatnich meczach. Miedź w sparingach bardzo dobrze wygląda pod względem fizycznym.
Po dwóch meczach z czeską Ekstraklasą i z Polską, z Jabloncem, z Jagiellonią uważam, że wypadliśmy na tyle dobrze, że, że są powody do optymizmu. Generalnie trenujemy trzy razy dziennie, teraz zawodnicy rano robią tlenówkę, potem idziemy na kondycjonę, siła funkcjonalna i, i następnie na boisku. Także sparingi są takim przerywnikiem i troszeczkę przyjemności dla piłkarzy.
Miedzianka testowała ostatnio trzech zawodników, dwóch Amerykanów oraz Słoweńca. Tylko jeden z nich wypadł dobrze w oczach sztabu szkoleniowego.
Hunter Gorski, zawodnik dwudziestotrzyletni, lewy, prawy obrońca, w dwóch sparingach zagrał naprawdę na bardzo dobrym poziomie, mimo że pierwszy raz egzystował w takiej defensywie, jesteśmy nim zainteresowani, kwestia tylko dogadania między klubami. Mam nadzieję, że ten transfer stanie się faktem. No, był Robert Kures, Słoweniec, niestety nie, nie, nie zaliczył, można powiedzieć, testów, podziękowaliśmy.
Następny sparing Legniczanie rozegrają w sobotę. W Wałbrzychu zmierzą się z drugoligowym Zagłębiem Sosnowiec.
W najbliższy piątek, trzydziestego stycznia w Galerii Sztuki oraz Galerii Ring zostanie otwarta wystawa prac profesora Piotra Błażejewskiego W drodze razem ze mną. Wystawa jest związana z jubileuszem czterdziestolecia pracy twórczej i akademickiej profesora Piotra Błażejewskiego. Jej organizatorami są Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu, Dolnośląski Festiwal Artystyczny oraz Galeria Sztuki w Legnicy. Wernisaż tej ekspozycji odbędzie się szóstego lutego. To były intensywne dwa tygodnie dla Towarzystwa Przyjaciół Dzieci i Ośrodka Kibice Razem oraz wszystkich dzieci, które brały udział w zajęciach podczas ferii zimowych. Tańce, sport, fotografia i turystyka to tylko kilka atrakcji, jakimi małym legniczanom umilano czas. Na ostatni dzień zaplanowano bal karnawałowy, na który organizatorzy gorąco zapraszają.
Przez dwa tygodnie dzieci, które przyszły do ośrodka przy ulicy Wrocławskiej, nie narzekały na nudę. Każdy znalazł coś dla siebie, jak się okazuje, każdy jest zadowolony.
Mieliśmy różne wyjścia do kina Piast, zwiedzaliśmy kino Piast tam od kulis, kulisów. Były wyjścia do parku, na stadion były wyjścia. Do Galerii Piastów na Play City.
Kurczę, tak naprawdę sporo atrakcji. Co najbardziej tobie osobiście odpowiadało i dlaczego?
Wyjście na stadion.
Dlaczego?
Bo zwiedzaliśmy cały stadion tam, gdzie od środka po prostu tam stadion zwiedzaliśmy.
Powiem szczerze, że wszystkie zajęcia były atrakcyjne, nie było nudów, było bardzo fajnie. Naprawdę te ferie tak szybko nam zleciały w mig, że, e, że jestem w szoku po prostu.
Trochę szkoda.
Było bardzo fajnie, była miła atmosfera, wszędzie byliśmy.
Najbardziej to chyba zwiedzanie y, całego stadionu Miedzianki, bo my zwiedzaliśmy od środka właśnie i to najbardziej mi się podobało.
A dlaczego?
No bo też chodzę z tatą właśnie na mecze, gram w Miedzi, yy, właśnie gram też w piłkę. No i lubię na przykład chodzić na mecze.
Szereg prowadzonych podczas ferii warsztatów i zajęć przyda się uczestnikom w ostatniej imprezie, na którą organizatorzy gorąco już zapraszają.
Mamy karnawał, więc ym, najlepszym rozwiązaniem zakończenia tych ferii naszym zdaniem jest zaproszenie najmłodszych i młodzieży na zabawę karnawałową, która odbędzie się właśnie w ostatnim dniu y, ferii akcji Zima w mieście. Y, I rzeczywiście w ciągu tych kilkunastu dni ferii zimowych dzieci uczestniczyły w zajęciach tanecznych, podczas których poznały różne układy choreograficzne do ciekawych piosenek. No wydaje się, że te umiejętności będą mogły wykorzystać właśnie na przykład podczas tegorocznej zabawy karnawałowej.
Ferie w mieście były pierwszą okazją dla T P D i ośrodka Kibice Razem na zorganizowanie tak bogatego programu zajęć dla dzieci. Przypomnijmy, pomieszczenia przy Wrocławskiej udostępniono w listopadzie dwa tysiące czternastego roku. Jak zapewniają koordynatorzy projektu Kibice Razem, doświadczenie zdobyte podczas zimowego wypoczynku na pewno zaprocentuje przygotowaniu zajęć na czas wakacji.
Pięć książek zostało nominowanych do Legnickiej Książki Roku dwa tysiące czternastego. O tym, kto zwycięży, dowiemy się podczas koncertu noworocznego, który odbędzie się w piątek trzydziestego stycznia. W tym roku do Legnickiej Książki Roku kapituła nominowała pięć pozycji. Wśród nich znalazły się Kto siedzi na miedzi pod redakcją Jerzego Starzyńskiego, Legnickie Pole, klejnot sztuki baroku Barbary Skoczylas-Stadnik, Walory przyrodnicze Zabytkowego Parku Miejskiego w Legnicy Elżbiety Wyszowskiej-Zając, a także dwie książki, w które zaangażowani byli pracownicy muzeum. Obszerna i dokładna publikacja dotycząca osady kultury pól popielnicowych w Grzybianach koło Legnicy pod redakcją Justyny Baron i Tomasza Stolarczyka, a także katalog Szlachta na Śląsku pod redakcją Jana Harasimowicza. Katalog jest bardzo obszerny i dotyczy największej wystawy, jaką do tej pory mogliśmy podziwiać w Muzeum Miedzi.
On jest publikacją obszerniejszą, która, która nie tylko pokazuje to, co było na wystawie, ale po prostu również zawiera najważniejsze podstawowe wiadomości, treści związane ze szlachtą, kulturą szlachecką, życiem szlachty na Śląsku, jej rolą polityczną, gospodarczą, kulturalną. I jest to publikacja z całą pewnością mająca taki charakter samodzielny. Nie tylko mogła funkcjonować, czy też była użyteczna w czasie trwania wystawy, ale będzie z całą pewnością długo, długo już po jej zakończeniu funkcjonować.
Wszystkie nominowane książki związane są z Legnicą lub wydane są w naszym mieście.
Wszystkie te książki cechuje bardzo staranne wydanie, duża, dobra praca redakcyjna, bardzo ważne problemy, które one podejmują.
Wśród nominowanych książek nie ma żadnej powieści beletrystycznej. W dwa tysiące czternastym roku na rynku ukazały się dwie takie pozycje naszych legnickich autorów. Zbigniew Bartczak napisał Testament Bogów, sensacyjną powieść o istnieniu obcej cywilizacji. Podziemne miasto Przemka Corso, przygodowa historia osadzona w naszym mieście, również nie dostała nominacji.
Chcielibyśmy, żeby książki nominowane do tytułu Legnickiej Książki Roku miały swój wymiar nieco większy. Tu chodzi również właśnie o to oddziaływanie szersze niż tylko lokalne legnickie.
Trudno mówić o tym, że książki nie znalazły szerszego odbioru. Podziemne miasto Przemka Corso świetnie sprzedawało się w księgarniach w całej Polsce. Autor z promocją swojej powieści był w Warszawie i Trójmieście. Nie kryje swojego zaskoczenia.
No jestem zaskoczony, y, dlatego że dość duże zainteresowanie moją osobą się ostatnio zrobiło w kontekście nienominowania, bo w zeszłym roku też nie byłem nominowany, napisałem książkę Maraton.
Mm, W tym roku, y, znaczy w dwa tysiące czternastym, a w tym roku, jeżeli chodzi o nominację, napisałem książkę przygodową o Legnicy. Byłem z nią w Warszawie, w Trójmieście, za-, byłem zapraszany na targi książki, zjeździłem, y, z nią trochę kilometrów, bardzo dużo kilometrów. I to bardzo dobra książka, myślę, i jako takie czytadło przygodowe, co mogą poświadczyć recenzje. Więc liczyłem na, na trochę większe wsparcie, jakby. Jestem zaskoczony. <clears throat> No, niemniej jednak chciałbym, żebyście wy, szanowni państwo, przed telewizorami wiedzieli, że my, autorzy, e, nie jesteśmy sportowcami. My nie, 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 nie bierzemy udziału w biegu po złoty medal, nie piszemy książki po to, żeby dostać nagrodę, tylko po to, żeby mieć was, czytelników. Ja mam czytelników, jestem za to ogromnie wdzięczny, więc, y, ja chyba już wygrałem.
A kto wygra tytuł Legnickiej Książki Roku dwa tysiące czternastego? O tym przekonamy się już w najbliższy piątek. Straż Miejska w Legnicy przeprowadziła zajęcia z dziećmi w Środowiskowym Centrum Integracyjno-Profilaktycznym na Zakaczawiu. Rozmowy o bezpiecznej zabawie wpisały się w szereg przedsięwzięć Legnickiej Straży organizowanych podczas ferii.
Zajęcia prewencyjno-edukacyjne dla dzieci prowadzone przez Legnicką Straż Miejską podczas ferii to już coroczna tradycja. W tym roku, choć śniegu póki co nie ma, to głównym tematem dyskusji z młodymi legniczanami były niebezpieczeństwa wynikające z nieprzemyślanych zimowych zabaw.
Mówimy, żeby nie rzucać się kulkami w buzię, w twarz, bo możemy się zranić, żeby nie nacierać się, żeby nie jeździć sankami w miejscach, gdzie tego nie wolno, czyli gdzie jeżdżą pojazdy, gdzie są samochody. Dzieci chętnie z nami rozmawiają, chociaż czasami też dopytują dlaczego. My informujemy ich o tym, mówimy, dlaczego nie wolno. Mamy nadzieję, że tę, tą wiedzę, którą my przekazujemy, będą przekazywać też swoim kolegom i koleżankom.
Młodzi legniczanie bardzo chętnie rozmawiali z funkcjonariuszami, zadawali szereg pytań, dzielili się własnymi doświadczeniami i wiedzą.
Był na przykład taki przypadek, że y, dzieci natarły dziewczynkę i tam, był, tam było bardzo dużo piasku w tej śnieżce, śnieżce i y, dziewczynka miała bardzo tego, bardzo źle, y, bardzo poharataną twarz.
Uczestnicy spotkania ze strażnikami na pewno są już gotowi do zimowych zabaw. Pozostaje im tylko czekać na zimę, która jak dotąd nie chce zawitać na nasze tereny. Legnicka Straż oprócz ośrodka przy Chrobrego odwiedziła podczas ferii między innymi Domy Kultury Kopernik i Atrium.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.